Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie kolejny odcinek z wilgotnym gupikiem. Dzisiaj wilgotny gupik nakarmi rybki. Zobaczymy ich reakcję, jak sobie wcinają skalary, inne rybki. No i wilgotny gupik już otwiera, w ogóle przywitaj się tutaj nam.
Cześć wszystkim. Przepraszam za mój głos dzisiejszy, ale mnie alergia dosyć mocno trzyma od początku sezonu i no i tak to jest. Każdy, kto ma alergię, to doskonale będzie wiedział, o czym mówię.
No. No to co?
No co, to zaczynamy.
Tak, przechodzimy do...
Może jeszcze to powiedzieć, bo nie wiem, czy to mówiliśmy, że takie kosiarkę miałem 4, ale jedna wyskoczyła. Nawet siatkę potrafiła nawet przebić i wyskoczyła.
No szkoda, szkoda. No.
Nie chcę myśleć, jak musiała być mocno rozpędzona, że odkleiła siatkę i poszła.
No.
No dobra, no to co? No to sobie weźmiemy 3 pokarmy, bo tyle daje.
Tak, no.
Zrobimy mieszankę pokarmu wysokobiałkowego, jajecznego oraz mieszankę wieloskładnikową.
Mhm.
No i dajemy to co niedzielę, dostają karmy jajecznej na odporność. To jest po to, żeby rybki lepiej, ona ma tam zawartą witaminę C, która powoduje, że ryba jest bardziej odporna na różnego rodzaju choroby. No i teraz sobie właśnie zaczniemy od nakarmienia ich tą właśnie karmą jajeczną. To są zwykłe płatki. No możecie już zobaczyć, na pewno zanim jeszcze wrzucę, zaciekawienie dosyć mocne tych rybek. No ale już ich nie trzymajmy dłużej na głodzie, że tak powiem, może nie na głodzie, bo jadły, ale nie trzymajmy ich już dłużej we wkurzeniu, że nic nie dostają. No to im sypnijmy. No i zobaczmy od boku, możesz nawet pokazać, co tu się dzieje w tym akwarium. Tak, skalary to są dosyć takie, jak widzicie, głodomory i oczy by jadły, a tyłek już nie może.
No.
No ale trzeba to umieć też dawkować. Teraz przejdziemy do nakarmienia dalej ich, ale pokarmem już wysokobiałkowym. Tutaj. No i patrzymy na powtórkę z rozrywki. Możesz nawet od góry pokazać, tylko nie wiem, czy nie spłoszysz ich. Lepiej może trzymaj kadr
No.
o, widzicie, ta rośnie w oczach. Ta, której nazwy nie powiedziałem, ale rośnie w oczach. Już jest jeszcze większa niż wczoraj.
No, tak.
I tu była gdzieś samica jeszcze tego gatunku.
Sam jest chyba. No, z tyłu.
Nie ma tam nic z tyłu, żadnej ryby w ogóle.
O.
<laughs> Jakiś duch.
<laughs> Tak właśnie skalary i inne rybki od wilgotnego gupika sobie wcinają jedzenie.
Jeszcze jedna karma została nam jeszcze do wykarmienia wieloskładnikowym.
Ostatnia.
No i tutaj teraz co? Standardowo zamykamy rybki, żeby tutaj w pogoni za jedzeniem nam po prostu nie powyskakiwały, bo przecież tego byśmy nie chcieli. O, tu mi się jeszcze taśma zawinęła, a to nie był dobry pomysł. O, tu mamy. I tak właśnie prezentuje się karmienie, feeding skalarów. Tak wygląda jedzenie i żerowanie skalarków. Także tu generalnie skalary mielibyśmy już obkarmione. Tylko że trochę zepsułem w jednej kwestii, ale to już ci powiem poza kadrem.
Mhm.
Ale w jednej kwestii troszkę zepsułem. No to co, to tak jak popatrzcie na jak dojadają resztki sobie skalary.
Tak.
Mi najbardziej, osobiście mi najbardziej podoba się ta sztuka. Jak chodzi o wielkość.
No to jest największa, moim zdaniem.
No to tak jest, to nie musi być twoje zdanie, bo po prostu tak jest, no zobacz nawet.
<laughs> No.
Ale co jest fajne właśnie w skalarkach, jeśli zapewni się im naprawdę dobre warunki, to są od gupika dużo odporniejsze. Kupiłem 6 sztuk i w sumie tylko jedna, co miała wadę genetyczną, się mi nie uchowała i musiałem uśpić, bo się męczyła, ale drugie 6 zostały i wszystko w porządku, więc tak.
I trzymają się dobrze, jak widzicie.
Zastanawiam się jedynie, gdzie jest samica. O, jest!
O.
Tu. Już się bałem, że mi standardowo znowu gdzieś siatkę rozlepiła i uciekła, ale widzę, że wszystko jest tutaj w porządku. Ja też te tasiemki pozmieniałem i przykleiłem trochę mocniej, więc już teraz nie powinno być żadnych tutaj większych problemów.
A teraz widzimy, jak widzicie, glonojada żółtego, który się na nas patrzy. Ładnie go widzimy. Wcina sobie coś w kamieniach.
Tu mamy drugą sztukę. Tamta jest mniejsza, tu mamy troszkę większego.
I to by wyglądało jedzenie skalarów. Teraz przechodzimy do akwarium 72-litrowego.
A jakie tam są rybki? Mam.
Tam jest mieczyk, tam jest Black Molly, gupiki Endlera i gupik...
W sumie tyle.
Tak?
Głównie endlerki mam.
A. No i tak to by wyglądało. No to przechodzimy do właśnie tego akwarium. Dobrze, jesteśmy przy tym właśnie akwarium.
No i standardowo zaczniemy od wsypania karmy jajecznej, tak samo jak robiliśmy to w przypadku skalarków. No i popatrzmy, co tutaj nam powiedzą. One zawsze troszkę mniej efektownie atakują niżeli niżeli robią to skalary, kosiarki i tak dalej. No ale myślę, że jest również co oglądać. Tutaj niestety żyworódki w dzisiejszych czasach są w sklepach tak mocno osłabione, że nie zdziwcie się po prostu, gdybyście czasem gdzieś zobaczyli na kadrze po prostu padłą rybkę, bo po prostu one nie nadążam tych trupków wyławiać. Tak, po prostu tutaj to są tak osłabione ryby.
No.
Te ryby przez antybiotyki, przez chowy wsobne i tak dalej, i tak dalej, są tak osłabione w dzisiejszych czasach, że generalnie są uczulone tak, jakby człowiek był uczulony na powietrze, tak samo one są uczulone jakby na wodę bez antybiotyków. Także no kiepski biznes, nie? No ale wszystko jest zrobione tylko nie po to, żeby akwarysta się cieszył, tylko po to, żeby właśnie zarobili.
No bardzo szkoda.
A niestety o dobrostan zwierząt tutaj nikt nie dba, a to powinno być przecież odwrotnie. Bo z drugiej strony też na tym bardzo nie zarobi, bo jak zarobią, jak mają ryby w kiepskiej kondycji, bo przecież ktoś kupi raz, dwa, trzy i potem już nie będzie pieniędzy w to wkładał, bo to się nie opłaca.
No.
Zrozumie, zaraz się połapie, nie? Że to się nie opłaca. No ale tak to jest niestety, że dobrostan ryb, zwłaszcza tych żyworodnych, jest niedoceniany i przez różne właśnie takie chowy wsobne, za bliskie pokrewieństwa, trzymanie w antybiotykach. Nawet ryby potrafią być chowane w specyfikach, które powodują, że te ryby są bezpłodne
O kurczę.
i nie są zdolne do rozmnażania.
To szkoda bardzo.
A już w ogóle upiekli w ten sposób los tym rybom, że robią tak. Dorosłe gupiki są w stanie wydać młode i te młode pierwsze po tych zakupionych jeszcze się wychowają do dorosłości, ale te młode, pierwsze młode po tych sklepowych, gdy się dorosną, one już potrafią być bezpłodne i już nie ma więcej dzieci.
No to bardzo szkoda. Tak wyglądało jedzenie ich. Jak wam się... Właśnie napiszcie, jak oczywiście komentarze włączone, bo czasem właśnie...
No, ostatnio masz dalej wyłączone.
No, ale już wiem, mam sposób, jak komentarze włączyć, dlatego nawet mogę nagrać odcinek z jak włączyć komentarze pod filmami, ale nie wiem, czy to teraz zadziała, bo to pierwszy raz, jak co to tu będę robił. Jak co to napiszcie, które karmienie rybek wam się najbardziej podobało. Zapraszam na kanał Wilgotnego Gupika, bo nie blisko mu brakuje do 2000 subskrypcji, dlatego zapraszam do niego zasubskrybować oczywiście. No to co?
Ja już się będę z wami żegnał, wilgotny gupik ktoś.
A nie pokażesz jeszcze krewetek?
A krewetki są, widzowie, zapomniałem, tak.
Przecież i jeszcze krewetki są i jeszcze specjalnie po to dałem im jeść, żeby tu wyszły i się zaprezentowały do filmu.
A bo ja już się prawie pożegnałam.
A ten już... Nie, dziękuję bardzo.
<laughs>
To który to już nasz file na wspólnych odcinkach, co?
No.
<laughs> Nie ma licznika.
Dobra, to przechodzimy do trzeciego akwarium. Okej, jesteśmy przy trzecim akwarium z krewetkami. Też z ślimakami takimi małymi, jak widzicie. Tutaj jest ślimak. Tutaj jest piękny kadr na krewetki.
No właśnie.
Na jednej kupie, które są.
I tu kiedyś próbowałeś nagrać film, ale ten film chyba nie będzie opublikowany.
No, nie będzie.
To dobrze nawet, bo nie powiedzieliśmy przecież, jaki to gatunek jest krewetek.
No, bo dlatego chciałem jeszcze raz nagrać, ale teraz też się już jesteśmy przy tym akwarium, no to też właśnie się powie. No to co, chyba zaczynamy karmić, co nie?
Już nakarmiłem. Przecież to już jest jedzenie.
Co?
To już jest jedzenie. Jakbym ich nie nakarmił, to byśmy ich tu nie widzieli, bo by siedziały tam z tyłu.
A ja nie mogę, fail za failami z tymi odcinkami.
Za mchem. Fail za failami z tymi odcinkami!
<laughs>
Jeszcze mnie zrymowałeś na to wszystko.
Ja nie mogę. Dobra, ale możemy sobie na przykład pooglądać, nie wiem, <laughs> rośliny. Dobrze, opowiedz nam, jaki jest gatunek tych krewetek. Ale fajnie.
Są to krewetki Neocaridina heteropoda, czyli krewetka red cherry, popularnie nazywana w hodowlach. O właśnie, tam ci miałem nawet doradzać, bo tam masz dosyć dobre wykadrowanie i akurat się twarzą do widzów twoich patrzy, także no masz, zobacz, zwróćcie tu uwagę, warto zwrócić, może nawet nie widać tego tak na żywo, ale widać to na doskonale na nagraniu, jak się zrobi zooma, że jak te krewetki cały czas potrafią tymi przednimi łapkami tak jakby pomacać teren i wkładać je sobie do piersi, to bardzo dobrze widać.
No. No, widzicie tutaj.
O. Właśnie w ten sposób krewetka się odżywia. Właśnie w ten sposób krewetki jedzą.
Tak to tutaj wygląda.
O, krewetka odleciała, znaczy odpłynęła.
Hej, no.
No i przekręciła się.
W ogóle poszła do góry chyba.
Wow, ale to było głupie, co powiedziałem. Przekręciła się, bo przekręciła to inaczej by znaczyło umarła. O, druga przypłynęła.
Tak, tak. A tutaj ładny kadr będzie.
Tutaj jest. No, masz drugą. No jeszcze na zieleni, ho.
O, tak.
W ogóle jakbyś chciał, to tutaj ten, wybierz sobie któreś roślinki, to ci mogę dać tutaj, bo sam widzisz, co do tego mam, a nawet one nie mają tu bardzo jak pływać przez te rośliny.
Tak, bo... No.
Także jakbyś chciał, to wybieraj.
No później sobie wybierzemy, jak wiecie też, znaczy jeszcze nigdy wam tego nie mówiłem, ślimak ląduje do wilgotnego gupika, mama tam chyba ma uczulenie na torf, już nie pamiętam co, ale oddaję, teraz będzie w rękach wilgotnego gupika. O tym ślimaku też będą właśnie filmy na jego kanale. No i tak to by tutaj wyglądało. To już definitywnie chyba możemy się żegnać, co? Czy jeszcze coś?
No tyle, bo to na razie nie, bo to idzie do remontu całkowicie.
No.
Także no na razie tyle.
No to ja już się będę z wami żegnał. I widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!